Ty pomyśl o zmianie.
Robiłem, przychodził i się nie śmiał.
O, wychamy! Tu było ściana niewidzialna.
A ta ściana?
Hej, tu Hogaty, jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, wpadnijcie na G2, Instagrama, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem, dzięki.
No nie!
Taipan.
<clears throat> A poza tym, Sylo, wiesz, no tam nie mógł na przykład jakichś rzeczy z
Okej, panowie.
O, Nowiński, widzicie?
żabeczki, jakichś rzeczy
No, to jest
Nowiński.
z jakiegoś
Polakiem jedziemy.
polskie auto.
placka na przykład z
Zawsze było smaczne, zdrowe.
Polska firma.
Biedronki, bo to pizzą na pewno nie było.
A teraz to jest gdzie?
Bo dla widzów, którzy nie wiedzą, o czym mówimy, Sylwester odkrywa w wieku 20-10 lat, odkrywa takie rzeczy jak to, że jak jecie za dużo dziwnych rzeczy, to tyjecie.
Jedzenie.
No i mi się chyba urosło trochę
Ładne.
I że się
O.
ostatnio.
brzuszek może zrobić po prostu.
Tak.
Nawet jak się jest ultra chudym.
Ale wiecie, jaki sześciopak tu wjedzie za niedługo?
Sylo, najpierw go musisz zrobić.
<laughs> Ja czekam, stary, na tę twoją siłownię, bo ty
Poza tym przypomnę.
Czekaj.
już mówiłeś o niej
Ja już się zapisałem, Sylo, a ty?
Nie miałem kiedy, no.
od dawna. <laughs> O.
Nie miałem kiedy pójść, no widzisz.
O! Jezus, dobrze, że to jest nietykalne, powiem wam, panowie.
Człowiek zajęty, człowiek zajęty.
Ciekawe, czy mi się uda szybciej zapisać niż Sylwestrowi, a ja jeszcze muszę operację
Bossa mogę.
<laughs> Nie uda ci się.
zrobić. <laughs>
No, nie byłbym tego taki pewien, Sylo.
Nie uda ci się.
Mówię, ja już cię, a w sumie, no ja już cię już parę razy wyprzedziłem z tym, ale
Ja będę. Ty mnie wyprzedziłeś dużo wcześniej. No co, no nie wiem kiedy na razie.
ja też, Sylo, nie mam kiedy. <laughs> Tak naprawdę.
No właśnie.
Chodzi o
Ty żeś ty w
Nie no, Błonio.
dysponowanie czasem.
gnoju!
<laughs> Jakie to jest
O, a ja
Dysponowanie.
niedotykowy, co gnoju.
wyskoczyłem za daleko, za wysoko
To samo
<laughs>
też.
zrobiliśmy.
No wiem.
Za duża prędkość.
Za mała prędkość u nas.
Jezus.
Nie, to ja miałem za dużo.
A my mieliśmy za małą.
Tyle odrzucę cię.
Zrzucić to ja parę kilogramów będę musiał za niedługo.
Ty będziesz musiał zrzucić?
<laughs> I tak dalej już pójdzie.
To ja...
Nie, Sylwester, wiesz co mi się wydaje, jak tak sobie chodziłem do tego
No.
Musisz zrobić, przerobić to w coś.
dietetyka, że chodzi o to, tak, że chodzi o to, że ty pewnie kilogramy ci się zgadzają i dalej jest ich
No tak.
Dokładnie.
mało, tylko kwestia jest tego, że po prostu za dużo masz tkanki tłuszczowej.
+1. W sensie
Tak to działa.
No nie, nie, nie.
zacznie się ta tkanka robić jakby, nie?
Tak, no właśnie. I najlepsze jest to, że wiesz, jak, bo to, no bo wiesz, na przykład mięso w
Dlatego siłeczka i będzie kokson.
Ty żeż!
postaci mięśni ci nie rośnie, nie?
To takie długie było.
Mówię, dlatego siłeczka i będzie koks, no.
No, to ty będziesz jeszcze masował, chłopie.
<clears throat> Także to ty musisz, Sylo, to ty musisz iść, to dobrze, to
Hantelki sobie w ogóle z futeru przywiozłem, chłopaki.
Do dietetyka.
ty, Sylo, musisz iść. A ty nie miałeś, Sylo, hantelków?
Miał.
No przywiozłem sobie właśnie.
Orzesz ty w dupę! Nie!
<laughs>
Nie.
Miałem, ale nie tutaj.
Spadłeś na sam koniec.
Nie, tam jest strasznie długi punkt. <laughs> Ale nie fajnie jest.
O kurczę, jak tu wąsko.
Jest śnieg i wiatrak i daleko punkt i niefajne rzeczy.
Zagapiłem się do tyłu. Dobra. A to auto się da wyprowadzić jeszcze.
Where checkpoint?
Daleko, mówię.
Haha, boczek spadł.
Kurde.
O Jezu, no checkpoint jest naprawdę daleko.
Daleko. On jest naprawdę daleko, a najlepsze jest to, że tam jest jeszcze...
No ja byłem w połowie na początku, kurde, i se spadłem, bo sobie jechałem na pełnej.
Dobra. Dobra. Ły.
Ale to Ciuka, to jest proste, to co teraz robimy.
Dobra.
Tam potem to zrób. Tam jest
Kurde
Kurczę, auto mi
niefajnie.
mol!
ucieka.
A pod sam wiatrak podjechałem, pod sam wiatrak.
Właśnie o tym mówię. That's dokładnie o to mówiłem. Jeszcze śnieg. A wiadomo, że śnieg.
Śnieg. Da się tutaj checkpointa zrobić na
Chłopco
Dobra,
przykład?
Jezus Maria.
jedziemy, kurde. Pa, robię to.
<laughs> Parę to zrobił, ty.
Nie wyszło.
No i przestraszył.
Mi na samym końcu mi kółka
E równa się MC
Dobra, zrobiłem
spadło.
kwadrat.
to.
Że jak pierdzisz to, żebyś
Jak chcę pierdnąć.
O Jezu, co za pryknąć.
mutował się.
Nie, no.
Ale wyczyn. Normalne, przecież jak masz dobry mikrofon, ci tego i tak ci ściągnie.
Ty.
<laughs>
No właśnie.
W sensie
Sylo już wie po prostu.
A, też tak widzę, że chciałeś zrobić,
chodzi o to, jak masz ustawiony.
S?
tak?
Tak, nie dało się. Co ci kła?
Zależy, jak masz ustawiony.
O Jezus.
No nie wiem, no u mnie nie byłoby opcji, że coś takiego było słychać.
No jak masz dobry mikrofon, to ci nie będzie chwytał.
Nie no, ja jestem tu headem.
Jesteś, to
No właśnie,
To prawda.
prawda.
Dobra, ale to nie wymagało komentarza.
niezależnie od ustawień, jak masz dobry mikrofon, to ci tego nie ściągnie. Jakbyś nie miał ustawionego.
No, żeż ty się obróć.
Chcieliśmy skomentować, więc skomentowaliśmy.
Mikrofon nie powinien ci ściągać z całego mieszkania dźwięku, tylko powinien ci ściągać dźwięk z twojej mordy, no.
Wymagało, to jest wiadome. To jest stwierdzenie faktu. A zamknij ten łeb.
Do mnie to było gnoju ty jeden?
O, do ciebie to było.
Dobra, Sylo.
No. Łódkę i szmule tam szczylu jeden.
1 na 1, ho, na gołe klaty.
No, pal gumę, chłopie.
O!
By mnie zamknęli za ciebie.
Chłopie, wadze 7-7 się spotkajmy, czyli nigdy.
<laughs>
Chłopie.
Za innego nie.
Waga 7-7 się spotkajcie, panowie, słyszysz?
Się spotkajmy w wieku najpierw, ty.
A,
Uuu.
Dobra, pyk.
77.
Nie, w wieku...
Oj, Sylo i najlepszy argumentum ad wiecum.
No, mocny argumencik.
Tak, to w wieku może nie, to ja wam proponuję, spotkajcie się w IQ tym samym.
Spotkajcie się w Warszawie.
O, to już wygrałem.
To najszybciej chyba.
Spotkaliśmy się już, spotkaliśmy się.
Nie,
A, też se spadłem.
<laughs> samym punktem.
<laughs>
Nakopałem mu do dupy.
Tak, chciałbyś.
Nakopał ci do dupy? Naprawdę?
No.
Nie no, tylko powiedziałem do pani, że on jest dęciakiem, bo nie umie jeść i się nie naje widelcem.
Jezu, ale ty, dlaczego tu jest ten spowalniacz?
Ty, by się wstydził.
Chryste na niebie.
Co ty powiedziałeś?
A mówiłem od razu, nie bierz pałeczek, bo się nie najesz. Bo ja tak samo, nie umiem jeździć, tym nie umiem posługiwać.
Ja robiłem trening po prostu, chcę sobie
Nie będę jadł pałeczka.
Jeszcze ktoś...
potrenować.
Kto tam poszedł w sumie ćwikle po tej sztuczce, bo już nie pamiętam.
No Sylo!
No ja!
A co?
Powiedziałem do pani, że kolega sobie nie radzi, czy można prosić o widelczyk.
Okej.
<laughs> Pani mi dała, no.
A patrz, ale w ogóle Sylo to jest taki, że nie mógł po prostu poprosić o drugi widelczyk, tylko musiał jeszcze
Zaczęła się śmiać.
Tak.
<laughs>
skomentować do pani, że kolega sobie nie radzi, ha!
Tylko jeszcze musiał jeszcze w ogóle zdisować kolegę, nie? Jakby... Kolega co nie radzi.
Powiedziałem, można prosić o widelczyk, bo kolega sobie nie radzi z pałeczkami. I pani się uśmiechnęła i dała.
Ja bym tyle chciał zarwać po prostu, no co wy tam chcecie?
Zarobić ten może nockę co najwyżej.
Jest, no śmieszne. No, w grę komputerową.
Nie.
Czemu ja chcę to na pełnej wlecieć?
A co?
Ja
Zrobiłeś?
No tam, gdzie nie ma checkpointa tak naprawdę.
bym chciał punktem chociaż. A żeby spadł chyba.
Tu na lekko sobie wjadę.
Aż byś, nie wiem, debilu jeden w gówno wszedł na klocku Lego.
<laughs> Ja też coś spadłem.
D dwukropek.
Nie,
Jezus Maria.
Nie dość, że w gówno, to na klocku Lego.
mi się klocki Lego nie ruszają.
No doleć ty kurw!
Co?
Ha.
Pip!
Ja pierdzielę, ale gówno.
Pipo. Inzaghi.
Sylos tam się dusi ze śmiechu.
Coś tam stało
Tak, on się dusi.
Nic, fajnie Shepard to powiedział, zareagował, ty. To było śmieszne dla mnie.
Jest tak
O.
Co no, Shepard, słyszysz, mógłbyś nawet streamy robić i chłop by przychodził, oglądał i by się śmiał.
wkurzające.
Ty pomyśl o zmianie.
Robiłem, przychodził i się nie śmiał.
O, wychamy! Tu było ściana niewidzialna.
A ta ściana?
A, to też.
<laughs>
Ale chamstwo.
Ale my żeśmy nie spadli z niej. My z niej nie spadliśmy.
No, myśmy się spadli z niej, no.
Oho, ja na tyle mocno palnąłem, że...
A wtedy ja powiedziałem. Ja powiedziałem, o widzę, że Sylo próbowałeś, a Sylo
<laughs> Boczek na pełnym speedzie
Szok.
powiedział, no.
sunął, bo chciał oszukać i nie wyszło, ty.
No, a widzisz?
Znaczy powiem ci, nie taki pełny speed, ale na tyle, że mnie przód mi wyskoczył, nie?
A my, ja na pełnym speedzie i w sumie.
Jakby.
Nie.
Powiem jak Ciko zaraz. <laughs> Żebyś nie doleciał.
Nie będę tego skomentował.
Nie będę tego komentował. Nie, no ja nie mogę na spokojnie podjechać w ogóle do tej części pierwszej, no.
Chłopie, ja nie mogę po tym wąskim przejeździe przyjechać jak człowiek.
Jakie tu są długie te punkty na litość Boga Trójcy.
Ta, a wiesz co jest najgorsze, że możesz nic klika zrobić od nowa, trzeba jechać po tym.
To jest, no to o tym Sylo właśnie powiedziałem.
W dupę jeża.
<laughs>
Dokładnie o tym powiedziałem.
Nie wiem, ja na myszce to robię ogólnie.
No tak.
Nie zestraj się na tej myszce.
Ej, challenge? Zróbmy następną mapę na myszce.
Nie. Nie.
Challenge.
Nie.
Odzywaj się, ale tylko fajnie i zabawnie.
Challenge, utkaj mordę, albo mów mądrze.
Challenge.
Dobra, ci się nie odzywam
O cię chu...
No już challenge.
cały odcinek do końca.
No już jest challenge Ciko odpalił, widzisz?
Ok.
Co ty, Shepard, powiedziałeś? Gnoju?
Tu jest fake checkpoint?
Nic, nie słychać go było. Gdzie?
Ha, fake czy...
Tu jest fake checkpoint na tym
Nie.
Nie!
śniegu. Tu jest fake checkpoint na śniegu.
A ja takiego nie miałem chyba.
No, miałeś tam coś.
Pewnie go zeskipowałem i nie spadłem na nim.
No, może tak, a ja sobie wjechałem niefortunnie i...
<laughs> Niefortunnie.
O kurczę, pieczone. No to nie wiedziałem tego akurat. O nie, pociągi trzeba omijać.
Sylo wjechał fortunnie po prostu, no.
Pociąg trzeba wjechać, panowie, na wallride'zie.
Fortuną.
Przekręcić się jeszcze.
Stary, ja będę tam może za godzinę u was, więc
Drugi pociąg. Dobra, panowie,
Zapraszam.
druga osoba sobie poczeka chwilę na myny.
Dwa pociągi na wallride'zie.
Trzy pociągi na wallride'zie.
Jaki skam na końcu jest potężny, uważajcie na nich.
Jaki?
Ale jaki scam, Sylwester? Nie powiedziałeś jeszcze.
Trzeba powolutku jechać, bo wypadniesz z niego.
O nie, i tak zapomnę, zanim ja tam dojadę, także spoko.
U święty.
Chodź, Shepard, chodź. Tak jak ty przyjedziesz, to ja przejadę.
Czekaj, czekaj, stary, zanim...
<laughs> Złota zasada.
O! Mhm, ale to się u nas sprawdza, tak.
A my zawsze z Shepardem się tak łączymy.
No.
Dobra, pytanie brzmi, gdzie ja teraz mam pojechać?
Dalej nie napisałeś innego scenariusza, Hogaty, przypomnę, także.
Ale głupi jestem.
No ja już napisałem, tylko wy się nie stosujecie. Tacy z was aktorzy.
Nie, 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 nie dostałem żadnego PDF-a na swojego maila.
Kurde. No bo ci wysłałem na Wordzie.
<laughs> Na WhatsAppie mi wysłałeś.
<laughs> Ta.
What's up, man?
Gdzie jest punkt?
Wiecie, co ostatnio oglądałem?
O, Jezus, dobra.
Straszny film 1.
No nie. Dobra, co tu jest, Sylwester, siema.
Ten film
Nie zestarzał się.
Chodź, bo ja odpisywałem.
byłby dla Syla na taki humorek idealny i nie puściłbym go na YouTubie, ani na Twitchu, ani nigdzie.
A ja lubię takie filmy.
Dobra, mam punkt.
On jest...
Dlaczego?
Super.
O, on jest kompletnie nie na
Ty tutaj się nie...
To co, oglądanie kiedyś robimy i idziemy do kina kiedyś na ten straszny film 1 Discordowego.
humorek teraz dla ludzi. Rewatch.
Ale to już... Aha, do kina Discordowego można.
No, to jest stary. Aż mi się odcinki przypomniały niektóre na YouTubie po prostu pewnych ludzi.
<laughs>
O, żebyś wiedział.
Dobra. Teraz skupienie.
Ale jedynka, dwójka jest trochę inna niż później trójka, czwórka właśnie.
I na końcu uwaga, na końcu uwaga.
Ty chyba żartujesz!
Co?
O, chłopasz prądem strzela, tak żartuje.
No.
Ej, no tutaj na końcu się nie idzie zatrzymać.
No, widziałem właśnie, że tam trzeba się...
Nie wiem, jak tam się zatrzymać na tym.
No pewnie musisz z połowy już.
Jak tam lód jest.
No właśnie. Chyba umić pewnie.
No właśnie.
Nie wiem, tam oblodzić trzeba jeszcze, że jest.
Nie mów właśnie, bo ci Jezus, no.
Ja pierdzielę, Sylwester!
Co?
No. Darował się. O nie, to jest ten fake checkpoint. Nie, powiedzcie, że tu będzie checkpoint
O w dupę. Pietrek, są dwa
Nie, to nie.
jakiś.
wąskie pociągi na Wallride'zie na pełnym speedzie, które trzeba zrobić.
Nie chce mi się, odechciałem się właśnie w tym momencie tego zrobić.
Nie doleciałem z tego śniegu do tej platformy czerwonej, nie?
Odechciałem się właśnie w tym momencie to zrobić.
Więc...
To gówno zasrane.
Ej, kumacie ile... Aż do ćwikły doleciałem z powrotem.
Dobra, zatrzymałem się.
Przez to, że nie było wcześniej checkpointa, to ze śniegu nie
O siema.
Dobra.
doleciałem właśnie na tym i nie mam.
Jest, zrobiłem to. Wiatraki tu są takie szybkie.
I to jest powrót.
No tak, tak.
Ja pierdzielę.
Wiatraki są tam totalną przesadą, moim zdaniem skromnym.
Ten śnieg na końcu to by go usunęli, że można było dolecieć na spokojnie.
No ale to jest w ogóle powalone ten śnieg, tutaj jeszcze te punkty, to w ogóle...
Nie wiem.
Ten punkt mógł być normalny.
O kurczę, dobra.
Jak chciałem tu przejechać przy tej antence,
Cała trudność tego zasranego skill testu to jest haha, daleko punkcik, XD,
to mnie woda zalała.
Pseudo checkpoint w sensie.
uhuhu. Checkpoint, ha, no, no, no. Nie, nie, nie.
Myślisz, że prawdziwy checkpoint? Nigdy w życiu.
Nie. Not this time, bitch.
Dobra, czyli najlepiej w ogóle nie patrzeć, czy wjeżdżamy w checkpoint, tylko w ogóle nie spadać. <laughs> Super.
Widzieliście chłopaki płatki z Natsu?
Nie widzieliśmy, ale słyszeliśmy już, że mówiłeś o tym przecież.
To się pojawiły, no.
Mówi? Ja o tym przecież powiedziałem.
Tak? No to Shepard mówił. Przecież ktoś dopiero co o tym mówił dzisiaj.
Ej, no żeżby cię kur...
Co?
No, w Biedronce do kupienia są.
No tak, to już też było mówione. Jeszcze powiedz ktoś 10 złotych, czy ileś tam.
To ćwikła.
A dychy kosztują aż drogie trochę, muszę do niej powiedzieć, że mi da za darmo.
Sylo, do Syla po prostu mówię, on jest na którymś z pierścieni Saturna, naprawdę, ja błagam.
<laughs>
On do niego dociera to w ogóle z takim opóźnieniem, kurwa mać, nie mogę już, nie, przepraszam, ja już się...
Ale na tym odcinku po prostu... Ej! Na tym odcinku nikt tego jeszcze nie mówił. Ja akurat nie checkpoint zaliczyłem, Shepard.
O.
Przepraszam.
Gnojku mały.
Nie, ale już mi się odechciewa jeździć.
Ale go podniosło. Ale czekajcie, teraz jest panowie, nie panowie, teraz jest trudny punkt.
Nie panowie czy panowie w końcu? Zdecyduj się.
Chyba panowie.
Nie, no nie chcę, odechciewa, ja już byłem przy tym pieprzonym punkcie już, no.
Nie wiem, dojadę może kiedyś do was, to zobaczę.
Przecież jesteś już ze mną.
Tak?
Tak, no mnie cofnęło.
Aha.
Ja pierdzielę, przecież to jest tak irytujące.
Dobra, ja tu robię drifty na śniegu teraz.
Czyli co tu jest do zrobienia? To jest to, teraz co?
Masz zmianę wallride'a, w sensie, ale taką dość
No, no, no.
Dobra.
prostą, potem masz pociąg, potem zjeżdżasz w dół w miarę.
Jest jedna Saturna.
O, pociąg mnie dupnął drugi.
No nie gadaj, że to punktów nie ma.
Sylo, kiedy szkoła driftu?
Zdążyłem F-kę? Zdążyłem.
Ale ty i tak jesteś niedotykany.
Cikło, zamknij dupę na chwilę, proszę cię.
A, okej.
Depresję dostanę.
O, wallride, co tu się robi, many?
<laughs>
Stój! Dobrze, okej, zrobione. Ale to jest szybko to leci.
O, czy jednak zrobiłeś?
A co tu jest na tym wallride'zie?
Nie!
Pociąg.
Kury! Znowu!
Nieprawdziwy checkpoint?
Nie mogę, ej, to jak?
Ej, co jest z tym, kurde,
Jak?
Ty, a ten autek to może mi się trzymać drogi, a nie zjeżdżać?
pociągiem? Pociąg jest broken. Nie może.
Bo on się trzymał, to jeszcze bym zrobił, a tak to...
On się trzyma perfekto drogi, nie wiem o
Naprawdę
To nie, to mi
czym...
mi się odechciewa mi się grać w tę grę.
zaczął się ześlizgiwać.
Nie. Ale ja tego nie zrobię punktu.
Dobra, próbujemy. Kolejny. Okej, dobra, teraz co jest? Jest zjazd tym wallride'em. Coś będzie dalej?
No, musi się
<clears throat>
Jeszcze?
zatrzymać.
O, no właśnie widzę.
Wiatrak tam później będzie.
<laughs> Na śniegu!
Tak.
Okej, śnieg, dzięki. Na normalnym bym się zatrzymał, na śniegu.
Mhm. No tak, to jest, no
Już nie bardzo.
No tak, ale to.
żeśmy cię kur...
O. No nie, za drugim razem może to przejdę. Nie wiedziałem, że tam trzeba tak zrobić za pierwszym, więc...
Dobra. Rura teraz. Dobra.
Rurę.
Rura.
I teraz ja z wallride'a. I co tam jest dalej?
Chodźcie, panie.
Jak się zjeżdża z wallride'a, czego się spodziewać?
Co jest?
Jak Zygzak McQueen tutaj
Śnieg.
Jakiego wallride'a?
lecę.
Którego wallride'a?
A, to jest śnieżek.
Śnieżek.
Szynka taka, dobra, złapane.
Brum, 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 brum.
Dobra, dobra, dobra! Uuu.
Też bym chciał.
Też bym chciał. Mhm, też bym chciał.
Ale ty masz ten akuratnie jeszcze.
Nie, ja z Sylem jestem.
Nie.
Nie, no właśnie, wy tam jesteście, a ja nie mam tego punktu. Co wy?
A ten
No, wypadłem
Także
punkt jest
trzeci raz.
pozdrawiam.
przesrany ogólnie.
Trzeci raz wypadłem. Trzeci raz.
Ten punkt to jest chyba najgorszy punkt na tej mapie aktualnie.
Dobra, zaraz do was może dojadę, to się uda obczaić.
Też bym chciał dojechać.
Dojazd to mi ten punkt zrobił już całkowity chłopie na łbie.
Mhm.
Dobra, o, mam checkpoint z wami chyba. A co tu się robi?
O, fajnie, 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 że masz
Się?
A trzeba 3 razy
checkpoint z nami.
Pokażcie, co...
wyskoczyć tak idealnie.
A tu wszyscy już są?
Nie!
Mhm.
Nie wszyscy!
<laughs> Przepraszam.
A, jeszcze tam z tyłu ktoś krzyczy, to chyba nie wszyscy.
Ha, ja Sheparda tam nie widziałem, myślałem, że on tu jest już.
Daleko jeszcze Shepard?
Jeszcze wypadłem do chuja wafla, no już nie mogę.
Ej!
Ej, mutowanie trzeba
O!
Ej, mutet Shepard rób.
robić teraz.
Ja
A
No co?
pierdzielę.
ostatnio to było, 4 razy trzeba było takie zrobić.
<laughs> Do wafla wypadł, no. No i teraz trzeba to samo zrobić. Nie ma punktów.
No to jest <laughs> najgorsze w tym. Nie ma checkpoincika.
Nie!
Ja spadłem na trzecim raz cikła, więc luźno.
Maską uderzyłem.
Kurde, ten samochodzik tak średnio działa co do tego.
Chociaż przeszedłeś ostatnią tą mapę z wiatrakami.
<laughs>
Tam, co RNG milion.
Dobra, zrobione drugie, jeszcze raz.
Dobra, ja muszę zrobić raz na pewno i będzie już łatwiej.
Dobra.
Będę wiedział już, jak mam zrobić.
Jak to zrobić?
Będę znał metodykę, może.
Dobra, gwiazdę zrobiłem.
Ej, no nie, no to przecież to przewliczam, no przecież to przecież...
Michał, powoli, skup się.
Nie pojebie.
Czekaj, tak późno bardzo, tak?
Teraz cicho, bo robię.
Trzeba?
<laughs>
Szczylo?
Ta.
Ja pierdykam.
Spokojnie, Shepard, spokojnie.
Ja mam prędkość za mało.
O.
Spokojnie.
No, też już mam, już, to już nie ma nerwów na postrąg, to już jest...
Dobra, raz.
Ja już jestem blisko zawału, żeby nawet zaraz dostanę zawału, zaraz coś rozpierdolę, naprawdę.
Teraz... Co? No, ci możesz uspokoić?
<laughs> Zniszczę coś zaraz, Shepard, co?
Shepard.
No nie może, ja tak samo bym zareagował. Tylko ja kulturalny jestem. No.
<laughs> To w ogóle śmiesznie, że go jeszcze wyzywałeś na dobrą sprawę.
No.
Dobra, pyk. Co?
<laughs> O, jeszcze! Olał to całkowicie. No zwyzywałeś Sheparda w sumie tym stwierdzeniem.
No tak.
Jak? Bo nie jestem.
No właśnie, no nawet nie zrobił tego umyślnie, więc...
<laughs> O.
Ale nie wiem co powiedzieć, zrobiłem to. Ha, zrobiłem to.
Co Sylo robił myślnie? Oddycha.
Gówno punkt zrobiłem aktualnie, chłopie.
Gówno. A masz checkpointa?
<laughs> Udało się. Tak, mam checkpointa, już jadę dalej.
Mnie już naprawdę zalewa zimny pot.
Nice.
Ja to już naprawdę czuję i to jest już złe.
No, ale się udało. Ten punkt był naprawdę ciężki.
Nie no panowie, kiedyś to jeździliście godzinę na mapie i...
Piąty raz. W tym samym zasranym momencie.
A teraz 20 minut i chłopom jeszcze
19 minut.
<laughs> Tak.
nic nie chce.
<laughs>
Starość!
No starość bez kitu.
Starość! No.
Nie trafiam jeszcze.
Staruchy. O.
Dwa razy jeden punkt powtórzył, już nie wie co się z nim dzieje, to go przy tym komputerze.
Tak.
Bo kiedyś się udawało, teraz już się nie udaje.
O, tak samo wpadłem jak... Aj.
Okej, dwa zrobione. To jeszcze trzeci do zrobienia.
Parki cika, pełen spokojny chłopak.
Tak było.
No, Ćwikła się nie denerwuje, robi po prostu.
Wiecie co? Zrobiłem ten punkt, niby mam tutaj punkt zaliczony, że niby wszystko spoko i tak się boję spadać, czy mi nagle nie cofnęło tam. <laughs> To jest najgorsze.
O, ja już zrobiłem, proszę bardzo, 3 piękne przejazdy z rzędu.
Przytrzyma je.
Dziękuję.
No, piękny jesteś, Piotruś.
No, ty też akurat, nie?
Że takie trzy piękne przejazdy zrobił.
O super, wow!
Dzięki.
Starłem se auto, lakier do wymiany.
Też dziękuję. <laughs> O, se spadłem od razu na podjeździe.
Nie no.
Do blacharza trzeba
To się musi
Pozdrawiam.
gonić.
tutaj
I nie ma checkpointa, Sylo, tu. Jak spadniesz.
dupę jeszcze zawiesić? A dobra, tutaj to luz.
No żartuję.
Ja się bałem, że mnie cofnie tam, wiesz, całkowicie do tych ramp posranych.
To jest. Ale cię nie cofnęło. Nie lubię tych wąskich przejazdów tym samochodem, no!
Nie, to auto się trzyma elegancko, no łapie się jeszcze.
Denerwują mnie. Ono się łapie, ale ono też tak jakby od razu wystaje po prostu. Ono jest szersze niż to.
Nie, no git jest.
Czy to będzie szósty raz, jak nie zaliczę tego punktu? Oj tak, tak, oj tak.
Ale co ty, jaki ty masz problem, Shepard, powiedz mi?
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia.
No tych wiatraków nie może przejechać.
No, już zrobiłem teraz.
Wiatrak na tym lodzie?
Ta.
Tak.
Ja miałem problem, że z tej rampy zjechać, ale wiatrak to easy
Ja
Okej, to zrobiłem.
już.
zjechałem za pierwszym.
No, wiatrak też w sumie.
No.
<laughs>
A, cię dupie.
Boczek też za pierwszym razem przejechał teraz.
Nie, no dobra, już myślałem, że fake checkpoint tam jest w ogóle.
A jest normalny już?
Tak, ale nie mogę dolecieć teraz.
Nie, ja na trzeci, drugi raz spadłem.
Nie możesz w lewo skoczyć, Sylo, w razie W.
Jezus, to za szybko.
Od razu.
O, cześć, Shepard.
Ja
Nawet nie próbowałem tam.
No, cześć.
pierdzielę, no!
O, nie, prywaśka! No i spadłem.
No Baśka.
Ty Baśkę woła chłop.
Prr, Baśka. Baśka miała
Stój.
A, to trzeba, to nie, czyli to trzeba szybciej.
fajny stream. Tyry, ty, ty, ty,
O ja dupie.
Poka streama u Baśki.
tyry, ty.
I suba dostała z tego streama.
Daj mi linka i dla kolegi też, bo pytał.
Nie jednego streama zrobiła. No i
Suby rozdałem tam.
Kolega pytał,
kasa się zgadzała.
co to za stream.
Znowu se spadłem.
Znowu se spadłem,
O.
No i cześć z nim.
spadłem se. I znowu spadłem. Jestem coraz bliżej Sylocby.
Daj donata, proszę mnie.
O!
Pietrek, odsłoń.
Boże mój ty, Panie
Pietrek, odsłoń ten telewizor.
O, ha.
wzięty w niebiosa.
Jak Gosia nieraz Nefsy oglądała w TV, jej zasłaniałem, zawsze krzyczała, odsłoń mnie to, bo Nefsy lecą.
Zaklęty.
Nepsy, tak mówię.
Tak.
<laughs>
Nie, to jest wizja artystyczna by Sylwester akurat, nie?
Tyle. Okej, tak.
<laughs> Musi się pośmiać, więc... <laughs> Goofy!
Ale siki lecą.
Mogę wieczorynkę? Nie, bo nefsy. Wydarzenia lecą. To zostaw. <laughs>
Zostaw. Jeszcze tak było.
Czyli wolniej.
Zostaw to.
Ja pierdzielę, co za
Znowu spadłem.
JLL.
gówniana mapa, żeby się
Shepard, nie
Nie
zesrał ten
jesteś sam.
no, mapa dobra.
No, mapa Cox.
twórca mapy.
Mapa oddaje.
Ale było parę punktów takich.
I do mety, proszę państwa, jedziemy.
Mapa jest
No ja tu mnie nie
Nowiński,
zesrana, jest
ma następny.
Construction Corporation.
totalnie zesrana i oby mniej takich twórca tworzył,
Oby więcej takich mapek.
O nie, ale się odbiłem od jakiejś lampki czerwonej.
żeby mu ktoś ręce w
Nie, mapa przyjemna.
Jest okej.
grze połamał.
Kebaba na ostrym zrobił.
O, albym zjadł takiego.
Jak ciało łagodnego.
O, kepsika bym zjadł.
No, głodny jestem, zjadłem takiego.
A ja jadłem ostatnio kiepsiora.
No i co? Ja też.
Sylwester w drugą stronę, żebyś nie pojechał do mety od razu.
Wczoraj jadłem kiepsiora.
Wiem, poczekam.
Gratuluję.
Nie wiem, Sylo.
Dobry był.
Nowiński.
Czekaj.
Construction Corp.
No ty, Polak, nie?
Ta, to Polak robił to.
Polak rodak, bratak.
<laughs> Polak w GTA.
Ha!